Jakiego parku jedziemy?
Jedziemy do Kozienickiego Parku Krajobrazowego. Także bądźcie z nami, jedziemy na wycieczkę. Mały bushcraft. To jest taki mały bushcraft.
Jakiego parku jedziemy?
Jedziemy do Kozienickiego Parku Krajobrazowego. Zobaczyć ładne widoki.
Tak, są, są w tym obrazie.
I ustawi, ustawiam właśnie trasę na ten park. Pyk. Mamy czternaście minut. Rozpocznij. No i gdzie mam jechać?
Kieruj się na południowy zachód.
Południowy.
Następnie skręć w lewo.
Tam. W takim razie, bo słońce jest tu. Jedziemy coś pooglądać, potuptać trochę po lesie. Długa trasa jest, tak no w ogóle dwadzieścia kilometrów. Tej trasy nie zrobimy, ale zrobimy coś po kawałku i zobaczymy, co, co, co się da z dziećmi. Na początek muszę sobie pamiętać, przypomnijcie mi, że zegarek włączy, bo zapominam włączyć zegarka i zmierzyć, ile żeśmy spacerowali, jaką trasę zrobiliśmy. Idziemy. I chyba mamy iść prościutko na razie. Mapa sfotografowana, więc chyba się nie zgubimy. I tu można palić ogniska. My nie mamy kiełbasek. Oliwka znalazła już jakieś informacje, tak?
Tak?
Jest o tej kolejce wąskotorowej.
Posągi.
Amelka ma lornetkę, tak? Chciała nieść lornetkę.
Lornetka chyba dziadka Zdziśka.
Dementuję, lornetka jest moja, była kupiona dla mnie i to jest moja lornetka. Idziemy do pierwszej atrakcji, czyli kolejki wąskotorowej wybudowanej w tysiąc dziewięćset szesnastym roku przez austriackiego zaborcę, który chciał wykarczować w ten sposób Puszczę Kozienicką i zabrać materiał do swojego kraju na swoje potrzeby.
Przyszedłem tędy, a widoki są po prostu nieziemskie.
Tego swojego.
Idziemy na górę.
Na górę?
A teraz pójdziemy tam.
Chodź, bo.
Się boss zaczepił za tatę i Oliwka nie może iść.
Ła, ale pięknie.
Chcesz zejść, Melka? Zobacz, kumpel ciągnie. A kumpel tutaj nasz.
Oliwka trzyma bossa, a Amelka lornetkę. Bo lornetkę trzeba nieść, boss chodzi sam.
Zobacz, Amelko, jak to ładnie tu wygląda.
Musimy się wrócić kawałek, dlatego że poszliśmy zbyt do przodu, ponieważ trasa dydaktyczna wiedzie wzdłuż rzeczki, a myśmy poszli, przecięli rzeczkę i poszliśmy prosto. No cóż, nie chciałem się wyjmować mapy z kieszeni i efekt jest taki, że trzeba wrócić.
Popatrz! Nie ruszaj!
Ucieka. Uwaga, nie zdeptać tego, Oli.
Dlaczego?
Każde zwierzątko ma prawo do życia. Zbliżamy się do punktu widokowego. Jest ławeczka, siedzenie.
Proszę.
Dzieci bolą nogi.
A mama sobie...
Równo, Oli, wyjmuj, równo. Na środku, to ciągnienie brzegiem.
Bo chyba była nie
Dobrze, mam.
Na szyję teraz na, najpierw zakładaj.
odwrotnie.
Dobrze.
No chyba nie z tej strony. Masz pokrzyżowane na szyi. Trzymaj lornetkę i tata by ci poprawił. Mama zbiera skórki, wynosimy, nie śmiecimy w parku.
Daj ogień sobie. Mama sisi.
Ja mam miała wrażenie, że to drzewo jest stoi zaraz.
Oliwka się poszyla ciasteczkami. I mamy atrakcję turystyczną. To jest miejsce obserwacji ptaków. Ciekawe, czy zobaczymy jakiegoś ptaszka.
Ja idę to na górę.
No to idź. Wejdziesz sama, Nelko?
Tu się można obserwować, tak.
Masz.
Trzymaj się i schodź. Schodki do waszego domku są jeszcze bardziej strome.
Nie, tu jest.
Gonimy mamę i Amelkę. Gdzieś nas odsadziły, zanim my schowaliśmy lornetkę.
A ty, mama, twoje.
Ja rozumiem, że jeszcze zaliczamy wszystkie ławki po drodze, tak?
Chyba tak, to przecież głodna.
Jakby ktoś nie wiedział, to wycieczka po parku krajoznawczym polega na tym, że poznajemy wszystkie ławki. Zasiadamy przy wszystkich ławkach i coś jemy, szamiemy i tak dalej. Nie opuściliśmy chyba jeszcze żadnej, z wyjątkiem tam, gdzie siedziała mama z innym dzieckiem. Co to za jabłka?
Nasze własne z jabłonki. Tak, widoki możemy oglądać teraz.
Ale...
Wszystkie obierki z jabłek zabieramy ze sobą, żeby wyrzucić poza rezerwatem, a tutaj nie wyrzucamy, żeby nie zakłócać istniejącego ekosystemu.
Tu włożymy, żeby...
Mam taką ciekawostkę, że cała trasa jest dostępna dla osób niepełnosprawnych. Przynajmniej dotąd, bo dalej widzę kałużę. Zobaczymy, co będzie. No i jednak jest dostępna trasa. Myk.
Mariusz, wyjmij mi te obierki, w której w kieszonce mam i wrzuć tu do kosza.
O właśnie.
O, o!
Z drugiej kieszonce bierzemy obierki.
Nie otomię. Nie mamy omosu.
Jest kosz na śmiecie i wyrzucamy w lewo. Idziemy w tym kierunku.
Tak, tam się się.
Zrobiliśmy może dwa kilometry. Dzieci już jęczą, że nogi bolą od pięciuset metrów. Dokładnie Oliwka. Nauczyła się tego od Amelki. To nie jest prawda, że ją nóżki bolą, bo jak miała cztery lata, to potrafiła zrobić prawie jedenaście kilometrów, z czego część biegiem. To jest jej rekord. Efekt jest taki, że prawdopodobnie trochę zaniedbałem kondycję dzieci i zobaczymy, będę teraz musiał pochodzić, pospacerować i rozruszać towarzystwo z powrotem, żebyśmy mogli zrobić na przykład dwudziestokilometrową trasę i nie bolały nóżki. I tu mamy źródełko. Drewnianą rurę, ale teraz już jest wkład zrobiony z plastiku i metalu, żeby ta rura się nie rozpadała i można się tej wody, myślę, napić.
No, ale ciekawe, czy ciepło.
Masz, napij się,
A zimna lodowata.
Tak.
masz właśnie.
Powiem wam, że jestem zaskoczony, że zobaczyłem źródełko. Myślałem, że te źródełka tak naprawdę wybijają na tych bagnach, które tu są, zasilają bagna i tą rzeczkę. A tymczasem mogliśmy zobaczyć źródełko na własne oczy. Myślę, że tam. Zaczynamy wracać. Oliwka właśnie pokazała złamaną gałąź, która się oparła o ziemię. I w dzikim rezerwacie nikt jej nie zbiera, będzie dalej żyć swoim życiem. Idziemy właśnie szlakiem, który oznaczony jest jako szlak trekkingowy. A Amelka to jak miała dwa latka, to robiła dwa kilometry i jak tu nas teraz nie bajeruje, że ją bolą nogi. To jest mały cwaniak. Zrobiłaś trzy i pół kilometra i cię nóżki nie bolały na wiosnę tego roku. Oliwkę wtedy męczała, że bolały, a ty nie. Miałaś siłę. Tata pamięta.
To też jest.
Kolejna wiata. Małe zgłosiło, że jest zimno i chce założyć kurtkę. No i co tu zrobić? Trzeba założyć kurtkę. Pies podróżnik też idzie. Póki co nie zobaczyliśmy kolejki, ale ja w domu dojdę, o co chodziło z tą kolejką. Może to jest tylko droga po kolejce. I to wszystko. A nie miałem czasu tego przeczytać, bo musiałem pędzić za tymi wszyscy, całymi bąblami i mamą i bosikiem. Zobaczymy. Mam wszystko sfotografowane, doczytam, a jak nie, to zajrzę do internetu i wtedy będę wszystko wiedział. Jednak tutaj też coś wycięli. A tu co mamy? Informacje o tym, co przed chwilą nagrywałem. Stare spały. Proszę bardzo. Następny odpoczynek był. Tylko tata zniknie, coś się zajmie, to następna ławka jest już zaliczona. Każda. Zrobimy około trzech kilometrów. Efekt jest taki, że dzieci są zadowolone, że już koniec trasy, a tata nie, bo by jeszcze połaził. No. Jakby się ktoś znalazł taki, co chciałby się po jakichś mazowieckich szlakach ze mną poszwędać, to możemy się umówić. Nie widzę problemu. Nami widać już parking. Gdzieś tam samochody przebijają za drzewami. Jakoś Oliwka dostała energii i ma jeszcze siłę podbiec. I tak kończy się nasza wędrówka.
Myślę, że to nie jest ostatnia. Będę kombinował takie dzienne wypady bo w najbliższym czasie, bo już teraz będzie zimno, coraz zimniej, więc chyba wypad pod namiot to jest ostatni. Coś się wymyśli. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, to bardzo ważne. I pamiętajcie napisać komentarze, a w komentarzach może podpowiecie mi, gdzie mogę się wybrać na takie wędrówki. A gdybyśmy mieli kiełbaski, to tutaj byśmy mogli sobie zrobić ognisko. No to go do samochodu. Na dzisiejszy wypad zabrałem buty trekkingowe, w których biegam na co dzień. I powiem, że są bardzo wygodne i bardzo dobrze mi się w nich chodziło. Na naszym kanale znajdziecie jeszcze inne nasze wędrówki. Na przykład jedna tu, a druga będzie tu. Obejrzyjcie. I hej, na razie, do zobaczenia w następnym odcinku i na następnej wyprawie. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną i z moją rodziną.